Francja, Włochy 1-1 po pierwszych 50 minutach 18. finału w historii. Będziemy mieli piątą w historii dogrywkę. Co ciekawe, Włosi uczestniczyli już w dwóch dogrywkach. Pierwszej w historii w 1934 roku z Czechosłowacją, kiedy wygrali 2-1.
W 1934 roku. Teraz uczestniczyli w drugiej, bo grali z Niemcami, szósta na tych mistrzostwach, ale zostawmy statystykę i pytanie zasadnicze. Czy powinien być rzut karny? Malouda drugi raz miał taką sytuację i tym razem sędzia argentyński.
Z Zambrottą. Tam była taka sytuacja, sędzia nie dopatrzył się
No właśnie.
Ale to był karny.
faulu, ale kto wie, czy właśnie nie była to też sytuacja na rzut karny.
Raczej wygląda sytuację, tak, według, znaczy to, cośmy widzieli, tak.
Raczej był. Zambrotta piłki nie dotknął, uderzył Maloudę i
Panowie, kto w tej chwili lepiej wygląda, powiedzmy?
Francuzi, absolutnie. Absolutnie Francuzi, po pierwsze, Lippi wykonał trzy zmiany już, są już padli w końcówce Włosi i rzeczywiście drużyna, jeżeli przetrwają do karnych, może się coś zdarzyć, ale wskazanie jest na Francuzów w tej chwili.
Zdaje się, że już trzeba chyba przejść się do Berlina, zatem ponownie nasi komentatorzy. No i czekamy na rozstrzygnięcie, proszę Państwa.
Na transmisję zaprasza Mastercard, oficjalny sponsor Mistrzostw Świata FIFA 2006.
Atmosferę Mistrzostw Świata przybliża Era. Era. Możesz więcej.